Wiele komentarzy jest w odniesieniu do tej edycji, że jest ona trochę nudna, szczególnie w odniesieniu do tej pierwszej, a nawet drugiej. Jak na takie komentarze byś odpowiedziała?
Moim zdaniem nigdy się nie dogodzi ludziom. Zawsze będą doszukiwać się czegoś, czego nie ma, a jak będzie to czegoś za dużo, to stwierdzą, że jest za dużo konspir, ludzie, nie wiem, udają, nie są sobą. Jakby, no mówię, no nigdy nie jesteśmy w stanie im dogodzić, bo zawsze będzie coś nie tak, więc po prostu nie wiem, czym się sugerują, że pierwsza i druga edycja były lepsze, były po prostu inne. Każda z nich jest inna, jakby no nie możemy też pokazywać cały czas tego, co, nie wiem, wcześniej w innych edycjach się działo, nie możemy tego odwzorowywać jeden do jednego, bo to też by było bez sensu i musimy też być sobą w programie, a no jeżeli to komuś nie pasuje, no to no my już nie zmusimy do oglądania, ale no i tak jakby większą oglądalność ma teraz Hotel Paradise trzecia edycja niż poprzednie i to w liczbach jest o 190 tysięcy więcej, więc no myślę, że jednak ludzie i tak oglądają.
Też wiele osób mówi, że to właśnie dzięki Oli i Luizie i Kamilowi ta edycja jednak nie jest aż tak do końca nudna.
No moim zdaniem cały czas są dostarczane emocje i to właśnie w postaci i Oli, i Luizy, i też Kamilowi. I jakby ja też jestem w szoku, że miałam takie wejście i takie wyjście, bo zostałam zbluzgana z błotem i wychodząc zostałam oszukana, więc jakby przez te moje 4 dni się tyle zadziało, że praktycznie przez miesiąc takich emocji nie było, więc no jakby myślę, że emocje też były dostarczane w każdej postaci. A będzie jeszcze więcej, mogę zagwarantować. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, dajcie znać, jak podobał się wywiad i pozostałe, które również będą na stronie przeambitni.pl. Subskrybujcie kanał i widzimy się w następnych. Pozdrawiam!